Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę robił chleb tani, chleb żytni. Chleb taki, który możesz sobie zrobić w domu, bo wiadomo, jakie ceny są pieczywa. Moi drodzy, będzie Wam potrzebne. Tutaj mam ściągę, żeby się nie pomylić. Sól 30 gramów, woda litr 450 lub więcej, a dlaczego więcej za chwilkę Wam powiem. Mąka żytnia 2 kg 700 i drożdże 30 gram. Słuchajcie, z tą mąką bywa różnie. Mąki są różne, jak wiecie. I bywa mąka mocniejsza, że musisz dolać więcej wody. Mąka słabsza lub świeższa, czyli będzie Wam się rozłazić, musisz dosypać jej więcej. Że jak ciasto będzie miało konsystencję <laughs> za luźną, po prostu dosypujesz mąki, a jak będzie za mocne, dolewasz wody, bardzo proste. I też będzie nam potrzebne. Lecimy, moi drodzy. Gdzie jest moja mała szybka? Możemy dodać słonecznika, możemy dodać pestek dyni, jeżeli będziecie chcieli. Jeżeli nie lubicie, nie musicie dodawać. Albo dodajcie sobie to, albo to. Zależy, co tam macie w domu. Nawet żurawinę można dodać. Lecimy z tematem. Słonecznik. Słonecznik, moi drodzy, 250 gram. 250 gram słonecznika. Troszkę więcej, troszkę mniej, nic się nie stanie. Dyni 215 gram. Pestek dyni. Dobra, dałem trochę więcej. Dobra, niech będzie. Sól, co jest bardzo ważne, 30 gram. Gramów, jak tam wolicie. Ja mówię gram, poprawny chyba jest gramów, nie? 30. Czekam za przesyłką, muszę tak zerknąć, sorki. Bo mają mi przywieźć produkty, bo się spóźniają. Drożdże 30 gram, których nie wyciągnąłem. 30, 35 gram. Starajcie się nie rzucać bezpośrednio na sól drożdży. Cyk, o. I myk. Tak, moi drodzy.
Mąka żytnia. Powiem Wam, ja robię tutaj troszeczkę inne ciasto. Ja Wam troszeczkę inny przepis podaję niż robię tutaj w piekarni. Dlaczego? Tutaj używam zakwasu do tego chleba żytniego. Ja Wam podaję przepis bez zakwasu. Ja używam dwóch mąk. Mąkę grubo mieloną i mąkę normalnie mieloną, taką miałką można powiedzieć. A Wy użyjcie sobie mąkę, jaką macie w domu, jaka aktualnie jest dostępna w sklepie. Nie ma problemu. Ja używam dwóch. Używam tak zwanej light rye flour. Tutaj sypiemy kilogram. Ja robię przepis inny i Wam podaję inny, żebyście sobie prościej to zrobili w domu bez komplikacji. Odcinek na temat tego kwasu zrobię osobno. Boże, żebym się tu nie zakręcił. Dobra. A Wy sobie sypcie 2700 mąki żytniej, jakiej macie, grubo zmielonej i tej normalnej, nie? Dobra. I sypnę sobie grubo mielonej. Tam chyba jest 300 gram tutaj na tym moim przepisie. Ja Wam po prostu upraszczam, żebyście na szybkości mogli zrobić chleb na te ciężkie czasy, bo do czego to wszystko dąży, że chleb będzie niedługo kosztował 20 zł może, 10 zł. Mówię o Polskę. Dobra, patrzę, czy wszystko mam. Ważne, moi drodzy, woda. Wody spróbuję tutaj dolać litr 300. Jak mówiłem, jeżeli ciasto, powtórzę się, ciasto jest za mocne, dolewasz wody. Jest za luźne, dosypujesz mąki. Zaraz Wam pokażę, jak to ciasto powinno wyglądać, nie? Bo jak już powiedziałem, mąka mące nierówna i to jest, kurczę, taka walka czasami piekarzy. Przychodzisz do pracy, taki odcinek nagrałem. Przychodzisz do pracy, przychodzisz do tej roboty, chcesz zrobić cokolwiek, a tu nic nie wychodzi. Dobra, wszystko dałem. Miejmy nadzieję. Dobra, wody. Litr 300 leję. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Litr 300, litr 500, litr 550. O, tak zalałem, bo już widzę. I co robimy? To sobie odstawię. To też. I moi drodzy, merdamy łapami. Nie przejmujemy się. Tu ma mi wyjść 6 sztuk. Możesz użyć miksera, jak go masz, a jak nie masz, oczywiście taki zwykły mikser nie da rady. Musisz użyć tego takiego konkretnego ze spiralą, co już trochę siły ma.
Czekajcie, wypryskam sobie formy. Formy tradycyjnie, jak nie macie takiego sprayu jak ja mam, to jest olej w sprayu do forem, to możecie sobie użyć zwykłego oleju. Pędzelek, jazda lub ściereczka i ściereczką nasączoną olejem sobie robicie. Naprawdę bardzo prosty chleb. Zmęczyłem się. <laughs> I uwierzcie mi, jakbym nie pracował w piekarni, ja bym sobie piekł w domu. Robił 6 sztuk do zamrażarki i co 2 dni lub codziennie sobie wyciągał jeden, jakby była potrzeba, i bym sobie go odpiekał w piekarniku, mrożony. Dobrze, moi drodzy. Merdamy. Merdamy paluchami i sprawdzamy, jak to nam idzie. Czy trzeba tej mąki dosypać, czy wody dolać. Bardzo smaczny chleb. Naprawdę. Potem jak narobicie go, wrzucicie sobie go do formy, naważka 700 gram lub jakie formy duże macie. Polecam takie foremki, można sobie zakupić. Nie są drogie, ja mam w chałupie chyba takie 3. I ważyć 700 gramów i czekać, aż wyrośnie. Zaraz Wam wszystko objaśnię, wszystko Wam pokażę. Widzę, że litr 555 dokładnie wlałem tej wody i powiem Wam szczerze, że elegancko to się wszystko miesza. Dajmy czas, wymerdamy wszystko tak z 3 minuty, bez przesady. To nie jest piekarnia jakaś tam przemysłowa, to nie jest laboratorium, to jest chata. Chata twoja, czyli twój dom, nie? I ty sobie jesteś panem, ty sobie robisz. Tak samo tutaj. Ja nie używam jakichś nie wiadomo mierników, termometrów. Nasi dziadowie, pradziadowie piekli chleby i jakoś to im wychodziło. Moja babcia piekła chleb i był zawsze smaczny. Wiadomo, czasami nie wyszedł, bo był bardziej płaski, czasami bardziej wyrośnięty, ale powiem Wam szczerze, że zawsze był smaczny. Powiem Wam szczerze, ten chleb położycie do chlebaka, wentylowanego chlebaka, powiem Wam, nie w folii zamknięte, to Wam nie ma prawa on skisnąć, czy tam spleśnieć, nie ma prawa. Tylko kupcie dobrą mąkę. Dobrą mąkę organiczną. Przemieszam jeszcze. Elegancko mąka się połączyła. Zaraz Wam pokażę konsystencję tego ciasta. Zobaczcie. Nie chcę, żeby mi tu klapło na podłogę. Delikatnie mocniejsze będzie, nic się nie stanie. Spójrzcie. Spójrzcie, jakie to ciasto jest. Zobaczcie. Takie powinno być. Takie powinno być. Bierzemy sobie foremkę. Pyk na wagę, taruję wagę.
Moczę sobie dłoń i po 700 gramów. Po 700 gramów, 720, nic się nie stanie, zależy jak tego ciasta wyjdzie, bo zawsze mi na przykład jak robię, to jednakowo nie wyjdzie. Tyle, ile bym chciał. Czasami za mało, czasami za dużo. Jak już powiedziałem, wszystko zależy od mąki. Tutaj dużych produkcji nie ma, robię 6 sztuk praktycznie codziennie i te 6 sztuk się sprzedają. Tutaj w piekarni robimy tyle, żeby się sprzedało, żeby nie zostawało. To jest najlepszy patent, powiem Wam. Wszystko jest sprzedane, wszystko co do jednego bochenka. Czasami przychodzi godzina 15, 14, już nie ma chleba. Już nie ma chleba i nie będzie. Klienci zamiast chlebka mogą sobie zjeść ciastko, napić się kawy. Jest całkiem, całkiem sympatycznie. Dobrze, moi drodzy widzowie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli oglądać na moich odcinkach. Na razie ruszam taki cykl przepisów. Później będzie taka bagietka prawdziwa. Pokażę Wam co i jak, jak ją zrobić. Będę chciał też zrobić na temat tego kwasu, tego startera. No i widzicie, tutaj już będę miał za mało. Lub nie, zobaczymy. Ale raczej nie będzie tyle, ile bym chciał. Wszystko zbierzemy. 550, żeby nic się nie zmarnowało. Zobaczymy. 640. Będzie na styk, moi drodzy. Pięknie, 690. 705 gramów. To wędruje do mycia. A ja tu się zajmę dekorowaniem tych oto foremek. Moczymy dłoń i ubijamy. Spójrzcie. Żeby to było w miarę równe. Czekajcie, o, żeby to było w miarę równe, żeby nie było jakichś górek. Wtedy Wam pięknie wyrośnie. Oczywiście też zwilżamy. Ja wsadzam to do garownika tutaj. Jeżeli nie macie garownika, rozgrzejcie piekarnik do 40 stopni. Oczywiście go wyłączcie, wsadźcie te foremki, przykryjcie szmatką i one Wam wtedy pięknie wyrosną. A jeżeli macie więcej czasu, to po prostu w ciepłe miejsce połóżcie i pokażę Wam, jak one później wyrosną. Zajmie to może z 2-3 godzinki i pokażę Wam, jaka gara ma być.
Jaka ma być gara? Boże, ja mam taką manię, że jak lecą samoloty lub jakiś śmigłowiec, to patrzę. Dzisiaj piękny przelot był Chinooków. Zapomniałem nazwę, albo Chinook, te co na filmach zawsze oglądacie z tymi dwoma śmigłami. Dobra, zmiana tematu. JaReK o chlebie gada, ja nie o śmigłowcach. <laughs> Moi drodzy, przystrajacie sobie to, czym chcecie. Możecie żurawinę wrzucić, słonecznik, dynię. Ja robię tak. Biorę garść słonecznika. Każdy po troszku posypuję. Jak to lubi, jak to woli. Ja tutaj muszę się trzymać standardów sklepu, więc robię tak, jak jest tutaj. A wy w domu, jak chcecie. Jak tam wam pasuje, jak tam lubicie, możecie więcej słonecznika dać, więcej tego, tamtego. Naprawdę. Taki chleb. Któż to? Nikt. Taki chleb możecie też zrobić z cebulą. Ale to już zrobię go w domu i wam pokażę. Bo tutaj takich nie robimy. I za chwilkę, o. Spójrzcie, moi drodzy. Wygląda tak. Kamerka, proszę o wyostrzenie. O. I jak dojdzie dotąd ciasto, to już jest gotowe do wsadzania. Więc, moi drodzy, za chwilkę dla Was to będzie moment, dla mnie ze 2-3 godzinki i za chwilę będziemy wsadzali foremkę do pieca. Tak, przyszła pora wsadzania forem. Zaraz Wam pokażę, jaką powinny mieć garę. Właśnie taką. O. Tak powinny wyglądać, proszę bardzo. Tak powinny wystawać. Wsadzamy do pieca. Dźwięk się nagrywa, nagrywa się, dobra. Wsadzamy do pieca. Siwy dym, trzeba otworzyć drzwi. Delikatnie, żeby z gary nie zbić. O! O kurczę. Delikatnie, żeby z gary nie zbić, ja już jednego z gary zbiłem. Jeden będzie płaski. Wypadek przy pracy. Daję 30 minut. Zależnie od pieca, jakiego macie w domu, powiem Wam. Ja na swoim piecu z termoobiegiem bym odpiekał je Do 30 minut max w 210 stopniach. Każdy ma inny piec, sprawdźcie sobie, jaki macie ten piec. Jak macie doświadczenia, jak piekliście wcześniej na tym swoim piecu, to na pewno będziecie wiedzieli lepiej ode mnie. Ale ja mówię, ja mam piec z termoobiegiem i ja bym odpiekał 210 stopni max, 30 minut do rumianego koloru. I za chwilkę, za 30 minut u mnie, a za dosłownie sekundę u Was pokażę Wam, jak się pięknie wypiekły. Dobra, już czas, 31 minut w piecu. Zobaczmy, jak to wygląda. O, tak jak powinno wyglądać. Proszę bardzo. Zaraz powyciągam wszystkie. Formy żytnie mają to do siebie. Przepraszam Was, zamknę drzwi. Formy żytnie mają to do siebie, że nie trzeba dawać dużo gary, bo siądą, nie? Ale mają być takie, nie takie wybrzuszone, tylko typowa taka forma żytnia. Zaraz Wam pokażę, jak pięknie wygląda. Nawet ta, co uderzyłem, wygląda dobrze. Pięknie wypieczony. Staram się wziąć gorący w łapę, żeby się nie poparzyć. Proszę. Tak wygląda. Słuchajcie. Bije jak dzwon. O, tutaj taka bardziej wyrośnięta. Trochę parzą mnie, ale co się nie robi dla moich widzów, proszę. Więc moi drodzy, życzę Wam na końcu tego odcinka wszystkiego co najlepsze, jak najmniej zmartwień. Tradycyjnie przy kawusi. Wasze zdrowie. Dzisiaj druga moja kawa. Cóż, ciekawe co będzie się działo na tym świecie. Nikt nie wie. Wszystko idzie w stronę jak najgorszą. No niestety, taka jest prawda, ale tutaj nie będę poruszał tych tematów. Skupmy się na tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli ta żywność w miarę zdrowa, ta żywność w miarę tania, bo zrobienie takiego chleba naprawdę, spójrzcie, jaki piękny. I ten zapach. Patrzcie. Patrzcie, jakie cuda. Naprawdę, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Subskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie. Zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza. I mówię Wam, upieczecie sobie takie 6 foremek.
Jak ostygnie, 3 czy 4 wrzucić sobie do zamrażarki i sobie wyciągać i odpiekać w piekarniku w miarę potrzeb, nie? Naprawdę 100 razy lepszy niż ten ze sklepu. A wiecie dlaczego lepszy? Bo pieczecie go sobie sami i naprawdę ten zapach. Nie przeciągam. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!